I fly in the sky, real high. I fly.
Siemaneczko, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z Farminga. No i dzisiaj jest taka nietypowa sprawa, gdyż jestem sam, chociaż powinien być... Nic, dobra, wyłącz te hasło, może ktoś postanowi wbić jednak. I co? I to był ogólnie serwer dla widzów, no ale nie napisałem wam, że jest ogólnie serwer dla widzów. Na Facebooku wam nie dałem, ale następnym razem na pewno, jeżeli będzie jak będę organizował jakiś na pewno odcinek dla widzów, na pewno wam to napiszę albo na Facebooku, albo dam wam filmik na YouTube. No i jest od razu już pierwszy chętny, to Kuba, no i albo go przez przypadek musiałem wywalić, albo przez to, przez po prostu... Albo właśnie przez przypadek, albo po prostu sam wyszedł i teraz wbiję jeszcze raz, bo go kojarzę, bo on wcześniej był. Także kopiemy sobie buraczki, tak nigdy w sumie nie robiłem buraków, no a że dzisiaj jesteśmy na Bjornholmie, no i troszkę większymi maszynkami, no wiem, że mam tyle pieniędzy, no ale to jest mój stary, bardzo stary save, także to nie jest źle. No i co, no i miał być to ogólnie odcinek dla widzów, że pierwsze 5 osób wbijących na, którzy wbiją na TeamSpeaka, to no, którzy wbiją na serwer, to otrzymają TeamSpeaka. No i tak to wyszło, że właśnie i tak to wyszło właśnie, że ma tak wyjść, ma być to w następnych odcinkach, jeżeli będziemy nagrywać następne odcineczki dla widzów, to na pewno tak będzie, że powiedzmy ten serwer jest stworzony na 10 osób, albo stworzę po prostu na 5 czy na 6, bo po prostu już mój net na 10, to już pisali mi, że na 10, jak było 6, to już mówili, że się nie da grać. No ale powiedzmy zrobię na 5 czy tam na 6, może zrobię na 10, ale ile wbiję, to tyle wbiję. Na pewno dam wam wcześniej znać, że jest odcinek dla widzów i dokładnie powiem wam mapę. Znaczy mapę to na wiadomo, że będzie Bjornholm bez modów, no chyba, że chudy, ale to jeszcze nie wiem, może chudy będą jeszcze dodatkowo i co, no i tyle głównie będzie w sumie. No i na pewno dam wam, bo planuję, bo miał być dzisiaj, miałem dać wam filmik, o widać wbije Kuba, dobrze. Miałem dać wam filmik dzisiaj, chyba, nie dzisiaj, miałem dać, w ogóle w tygodniu miałem dać wam filmik, że właśnie jest odcinek dla widzów i ten odcinek dla widzów miał być jutro. Napiszcie mi w komentarzu, czy jeżeli, bo to nie wiem, kiedy film się ukaże, czy chcecie następne odcinki z widzami.
Bo jeżeli tak, to po prostu powiedzmy zrobimy coś takiego, że damy na przykład typową polską wieś, albo nie, no nie, powiedzmy na Bjornholmie siedźmy. Powiedzmy stworzę osobny Bjornholm z Hubertem powiedzmy, co nagrywaliśmy ostatnio. I po prostu stworzymy taki save, gdzie po prostu będzie tylko dla widzów i będziemy grać z widzami. Na pewno planuję, przynajmniej ten jest jeden odcinek, ale to jest samotnie. No ale tu chyba już multiplayer Kuba wbija. I kontynuując, na pewno będą kolejne odcineczki z gry z widzami. O, Kuba Buba. Dawid. No dobrze, no panowie niech wbijają. Kuba Buba, Kuba. Zobaczmy sobie ogólnie, czy ten Kuba jest. Także siema, siema. Tak, czemu napisać, bo on był, że nagrywamy, że już nagrywam. Także nie jest źle. Tak, na ty. Tak, no tak W. No i teraz znowu synchronizacja z danymi innymi graczami. No a to jest klasyka na multiplayer. No powiem, chyba większość odcinka będzie właśnie synchronizacji niż kopania. No ale cóż, no to w końcu jest odcinek dla widzów. To nie jest odcinek, jestem sam, więc nie jest źle. Ale mi naprawdę dzisiaj suszy, więc mam przy sobie wodę. Suszy mnie cały dzień dzisiaj, więc ogólnie już siedzę chyba na kompie prawie coś koło godzinki. Także bo same założenie serwera, same dogadanie z tymi gostkami, bo no właśnie kiedyś wcześniej był normalnie taki save, no to było ich troszkę, no to narzekali, narzekali, sami powychodzili. No i teraz na nowo jest stworzony save i nie jest źle. Góra, bo później teraz założę hasło, żeby nie było za dużo ludu. Co ja tu mam w ogóle na komputerze? Jakąś nakrytkę, jakiś pendrive'ik, tu jakieś pieniądze. Nie jest źle. Tu mamy. Aha, dobra, wiem co. No i tu... O, tu będzie pendrive. Nie, to jest internet. Tak, to jest internet. Ogólnie, jakby się ktoś pytał, z czego mam internet, to ja mam z internet z TP i transfer mam TP-Link, bardzo dobry internet, polecam. Czy z TP akurat może nie są zbytnio szybko, ale myślę, że jak dla mnie mi spokojnie starcza. Myślę, że właśnie dlatego nie robię wam większych tych serwerów, wam większych nie robię, gdyż po prostu były straszne lagi. Dlatego właśnie robię mniejsze, no i teraz niby ten serwer teraz nie przyjmuję, bo są 3 osoby góra, więc nie przyjmuję, gdyż po prostu nie mamy czasu, bo ten odcinek miał być na kopaniu braków, a nie na synchronizacji. Także to jest to. Nie wiem, Czy. Dobra. Synchro, może więcej ludzi wbije na siebie, ale nie wiem, zobaczymy na wyżej 3 i założę hasło, żeby nie było. Ogólnie może następny odcinek będzie z widzami, tylko nie wiem kiedy. Także albo będzie Hubert, może coś z Hubertem się nagra, więc nie, źle. To jest właśnie, to jest chyba już drugi kolega. Ten albo Kuba Buba, albo ten Danio, czy jakoś tak. Ogólnie było dawniej, przed chwilą było 6 czy 7 ludu, także wtedy już, no już wyopuszczali serwer, także to już nie moja wina była. Czy ja tu w ogóle mam przy tym komputerze, nic nie widzę. Avermedia. Monitor są muszę. Nie przybliżam. Jest dobrze. 80, czy już będzie się kończyła synchronizacja. No, kończy synchro. O, Jura, nie, no już. 1, zapisz. Tak. 7, K, K, O, P, I, M, E, B, U, R, A, K. Dobra, żeby nie robić jaków, wbijamy do kabinki. No i co? No i n, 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 jest Kuba, Kuba i jest... Co jest? Jest Kuba, Kuba Buba i Dawid. Także nie jest źle. To jest, napiszę im jeszcze P, O, L, E, 23. Ple. Też jestem mądry. Nagrywasz. Kurczę. Tak. Tak, nagrywam. No tak dobrze napisałem, nagrywam. I co? Tak, mówiłem o pieniądzach, już mówiłem. Tutaj chyba jest pracownik zatrudniony, bo nikogo nie widzę po swojej lewicy. No i co? I mamy 23%. Chciałem obsiąść dwa pola, ale po prostu... To jeszcze raz dobry, dobry na YouTube. Tak, to dobrze, dobrze. Gdzie oni są w ogóle? Oho. Trzeba im napisać, może pomoc mi się należy. Albo nie wiem. Pomocy. Nie wiem, po prostu nie wiem, co im napisać. Pierwszy odcinek z widzami, także... U niej nazwa. Gra z widzami nagrywam, takie, wiecie, no po prostu...
Żebyście to widzieli, następnym razem będzie TeamSpeak, także to jest ten plus, że będzie dla 5 pierwszych osób będzie TeamSpeak, także nie jest źle, także nie będziemy pisać, tylko będziemy gadać ze sobą. No ale kiedy to dokładnie, albo będzie to w przyszłym tygodniu, tak? Co robimy? K, O, P, I, M, B, U, R, A, K, I. Buraki, dobra. Nie wiem, ile ten odcinek ogólnie będzie trwał, bo pewnie przez 5 minut zeszła sama synchronizacja. I tak, nie? Co, ogólnie nas jest ilu? Ogólnie nas jest, no, trzech, czterech w tym momencie. Save jest zrobiony na 10. Kuba tu jest, dobrze. A tu za mną jest Kuba, czyli tu będzie Kuba Buba albo Dawid, jedno z dwojga, nie wiem dokładnie. Trzeba się zmienić, czas zmniejszymy sobie. To jest ogólnie mój stary save, także... Właśnie jak mówiłem na początku, <laughs> że stworzę nowy, jeżeli będziemy grać. Tak, Kuba Buba zgadłem. Napiszę mu M, O, Ż, E, Sz, P, O, D, J, E, R, A, Ć. No, przyjechał już. Kurczę, W. No i co jest? Kuba jest Kuba Buba, a Dawid jest gdzie? A Dawid głupieje. Mhm. Kuba też coś nie halo ma. Także mam lagi, no możesz mieć lagi lekkie. Nawet Z, D, R, U, G, I, A, S, T, R, O, N, E. Kuba Buba, a no czekaj, no tu jak Kuba Buba jest tu, tu jest Kuba, to tam jest Dawid. Nie, tam jest pracownik. Kuba Buba mnie... Słuchajcie, Dawid już tu widzę, że Dawid nic nie robi, tylko Dawid rozwali mi serwer. Nic, niech spróbuje jakoś podjechać, no podjechał. Nie, źle.
0 P R O C N D. Dobra. Nieźle ci powiedz, zastanówmy się, kogo tu by wywalić. Zobaczmy, dzisiaj padnie na... Tu jest Kuba. Ogólnie kto jest? Gracze. Kuba, Kuba, Buba i Dawid. Tak, tu jest Kuba i ja, tu jest Kuba, tu jest Kuba, Kuba, Buba i Dawid, czyli wypadnie albo na... Zobaczmy... Ciach, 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 ciach. Jeszcze zobacz, dajmy im jeszcze, powiedzmy, dajmy jeszcze im 10 minut. Nie 10 minut, dajmy im chwileczkę jeszcze, jeżeli dalej tak będzie, to i Kubę, Bubę i Dawida wywalimy ze serwera, no bo po prostu ma być gra, gra i tak jak Kuba. Tylko tu jest, niech tu jest Kuba. No dobrze, nie z tej strony Kuba, Kuba. Ej, co on robi? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co on robi, nie? Hello, chcę wiedzieć. Chyba że jedzie wysypać, to jest inna sprawa, to niech jedzie. A, jadę odrzucić. Dobra, jedź, jedź, jedź. Ja cię tam nie poganiam, rób co chcesz. Tylko mi nie rozwalać serwera jak oni. No cóż, trzeba im może napisać, zapiszemy im, co robią, zobaczymy. Sorry, O, B, B, I, C, I, E. Zaraz zobaczymy. Gdzie jest Kuba? Nie jest Kuba, dobrze. Myślałem, że Kuby nie ma. Ale Kuba pojechał, co on zrobił? Pojechał wysypać? Nie. Tu jest Kuba. No i co? No i gdzie oni są? Ten jest tu, ten jest tu. No to co, panowie, no? Na początek Dawideczkę wywalimy. Zobaczymy, gdzie on był. No. I za chwilę w takim tempie wyrąbiemy jeszcze Kububę, żeby nie było. Jeden osobnik zwany Kubą dostanie. To ma być serwer w końcu dla widzów, a nie, że ktoś mi go rozwala. Tak? Gdzie jest? No to i też tak. Kuba, buba. No.
Kanale będzie po nagrywa N I U C I P O W I M. Stoi? Czy gdzie on jest? Nie, gdzieś jest, tylko nie wiem gdzie. A, tu. Dobra. Ogólnie fajnie się, bo z miejscu się nawraca. I lecimy dalej, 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 dalej. Za chwilę kończymy, bo już nie wiem, ile w ogóle nagrywamy i chyba zaraz kończymy, także. Także jeden paseczek i amen, bo nie wiem, ile tu mi zeszło, troszkę dużo, także. Albo teraz w sumie to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam na pewno do kolejnego odcinku z widzami. Na